Witajcie na kanale Ciekawostki Świata. Dzisiaj, jak widzicie, w pierwszym rozdziale ciekawostek o wszystkich krajach świata Polska jako pierwsza jest naszym tematem. Importuje się do Polski przedmioty codziennego użytku, nawozy, ruda żelaza, ropa naftowa, głównie bawełna, pszenica, maszyny. Węgiel, koks, miedź, siarka, maszyny, środki transportu, mięso, wyroby chemiczne, drewno. To eksportujemy. Nasza powierzchnia jest krajem nizinnym. Średnia wysokość oczywiście nie przekracza 200 metrów. Jedynie na południu wznoszą się góry. Strefa brzegowa Bałtyku jest często podmokła, czyli mokra, często jakieś przypływy z mierzejami i płaszczystymi wydmami. Ale w głębi kraju występują niewysokie do 300 metrów wzgórza. Wzgórza w sumie nie takie wzgórza, też niziny. Ale to nie dzisiaj jest naszym tematem. Jest tu dość gęsta sieć rzeczna. Mamy dużo rzek w Polsce. Liczne jeziora i bagna również. Dalej na południe teren stopniowo podwyższa się. Stanowi przedłużenie niziny europejskiej, czyli niziny, która się ciągnie po całej Europie. Góry no po prawie całej. Góry ciągną się wzdłuż południowej granicy. Sudety na południowym zachodzie oddzielone są Bramą Morawską od Karpat. Tatry i Beskidy stanowią najwyższe partie, a Rysy 2000, mają wysokość 2499 metrów. Szkoda, że nie 2500. W Tatrach Wysokich są najwyższym polskim szczytem. No, w Tatrach Wysokich są najwyższym polskim szczytem. Największe rzeki to Wisła i Odra. Klimat. Polska leży w strefie klimatu kontynentalnego z długimi i dość surowymi zimami. Chociaż region nadbałtycki cechuje klimat łagodniejszy i bardziej wilgotny. Im dalej na wschód i na południe tereny górskie. Zimy są mroźniejsze. Opady rozłożone są równomiernie w ciągu roku, z licznymi letnimi burzami i śniegiem w zimie. Pokrywa śnieżna utrzymuje się średnio przez 40 dni, czyli przez 1 i 1/3 miesiąca.
na północy i 60-70 dni na wschodzie, około 2 miesięcy. W Gdyni średnia temperatura lipca wynosi 17 i minus 1. W styczniu w Warszawie odpowiednio 20 stopni i 3 stopnie. To jest taka średnia. W Gdyni średnia temperatura to 17 i minus 1. Troszkę chłodniej w styczniu. W Warszawie 20 w lipcu, 3 w styczniu właśnie. Roczna suma opadów w takiej Gdyni 660 mm, a w Warszawie 560 mm. Nalesienie. Lasy pokrywają 29% powierzchni kraju. Porastają zwłaszcza obszary górskie, czyli w górach mamy główne lasy. I wyżynne, czyli różne podwyższenia na granicach, na wyżyny. Oraz tereny o ubogich glebach. Na północy przeważają lasy iglaste z igłami. Produkuje się celulozę, papier i tarcicę. Rozwinęła się produkcja mebli. Górnictwo. Teraz rozmawiamy o górnictwie. Polska jest od wielu lat ważnym producentem węgla. Wydobywa się 190 milionów ton węgla kamiennego rocznie. Czwarte miejsce na świecie, bardzo wysoko. Głównie na Śląsku i na Wyżynie Lubelskiej. Oraz 70 milionów ton węgla brunatnego. To już piąte miejsce na świecie, ale też dobrze. Inne ważne surowce nasze to miedź wydobywana na Dolnym Śląsku i siarka w rejonie Tarnobrzega. W Polsce znajduje się także kopalnia soli w Wieliczce. No, w Wieliczce. Można tę kopalnię zwiedzić. I Bochni na wschód od Krakowa. Eksploatuje się niewielkie złoża ropy naftowej, czyli mało mamy tej ropy naftowej, gazu ziemnego też mało, ołowiu i srebra też troszkę tylko. Energetyka. No, 75% energii elektrycznej u nas pochodzi z elektrociepłowni, w których spala się węgiel kamienny lub brunatny. Nieliczne tylko wykorzystują gaz ziemny i ropę naftową. Działa w naszym kraju ponad 100 hydroelektrowni, głównie na południu kraju.
Rolnictwo. Teraz będziemy mówić o rolnictwie. 49% kraju stanowią powierzchni Polski stanowią ziemie uprawne. 13% jest wykorzystywane jako pastwiska, czyli tylko bo plus 29 drzew to mało możemy mieć tych miast. Gdzieś 29% to jeszcze lasy. 30 ludności zawodowo czynnej pracuje w rolnictwie, czyli 30% ludności, którzy mogą pracować, to pracuje w rolnictwie. Na nizinach hoduje się bydło mleczne oraz trzodę chlewną i uprawia, chociaż gleby nie są zbyt żyzne, czyli że nie najlepiej na nich rosną różne rzeczy, to może być na nich, mimo wszystko wyrasta na nich żyto, ziemniaki, buraki cukrowe i owies, wykorzystywane także na paszę. Na glebach lessowych na południu kraju uprawia się pszenicę i jęczmień, a bardziej odporne odmiany również na północy. Polska jest trzecim w Europie producentem wieprzowiny. Ale przypominam, że w Europie, nie na świecie, więc to już nie tak jak dobrze, ale też dobrze, bo to w końcu w Europie. Hodowlę bydła i owiec można spotkać na terenach górskich, w górach głównie. Uprawy owoców i warzyw w pobliżu ośrodków miejskich. Rybołówstwo. Rocznie poławia się 650 tysięcy ton. Głównymi portami w naszej Polsce są Gdynia i Szczecin. Mówimy o rybackich oczywiście, nie o różnych statkowych. Rybołówstwo bałtyckie odgrywa mniejszą rolę. Polskie trawlery i statki przetwórnie łowią głównie na Atlantyku i innych akwenach. Przemysł. Bogate zasoby surowców mineralnych sprawiają, że Polska przekształca się w kraj przemysłowy. Oj, to już są kłopoty z zatruciem powietrza i smogu. Eksploatacja węgla pozwala na rozwój hutnictwa, a przemysł metalowy stał się ważną gałęzią przemysłu. Wiodącą rolę odgrywa przemysł stoczniowy. W stoczniach produkuje się różne okręty, między innymi statki transportowe, na przykład takie prywatne, czyli że tylko dla ciebie, lub wojenne.
Przemysł maszynowy i elektromaszynowy również jest ważny. Ośrodki hutnictwa to, jak sami Państwo widzicie, poza Górnym Śląskiem to Szczecin i Warszawa. Przemysł chemiczny zlokalizowany jest w pobliżu zagłębi węglowych oraz złóż siarki. Górny Śląsk, Tarnów i Tarnobrzeg głównie. Ważną gałęzią przemysłu jest włókiennictwo. Coraz większą rolę odgrywa turystyka, a więc sporo ludzi przyjeżdża już do naszego kraju, zwłaszcza w Karpatach i na Mazurach. Transport. Sieć kolejowa o łącznej długości 26 848 km wykorzystywana jest do przewozu wyrobów przemysłowych. 9452 km linii zostało zelektryfikowane. 154 kilometrów dróg służy zarówno do przewozów towarowych, jak i ruchu osobowego, czyli i auta prywatne, czyli że nie tylko twoje mogą po tym jeździć, że nikt ci nie może ich ukraść. Ale transportowe, takie co się zamienia z różnymi kierowcami w firmie właśnie do przewozu różnej ropy naftowej, między innymi. Żegluga śródlądowa, czyli po rzekach płynie, wykorzystywana jest do transportu surowców mineralnych i towarów do miast, które łączy z rzekami. Miasta. Warszawa, stolica państwa od czasów Zygmunta III Wazy. Miasto położone centralnie na Nizinie Mazowieckiej, czyli leży poniżej 500 metrami. 500 metrami poniżej. Warszawa dzieli się na lewobrzeżną i prawobrzeżną. Ośrodek przemysłowy, kulturalny i naukowy jest tam również. Główny węzeł komunikacyjny. Drugim co do wielkości miastem jest Łódź, 851 690 tysięcy mieszkańców. Jeden z najważniejszych ośrodków przemysłu włókienniczego na świecie oraz Kraków, 748 356. Pewnie to się teraz już troszkę pozmieniało, to jest z innego roku, nie z tego obecnego.
Dawna stolica, największe miasto. Ośrodek kulturalny, naukowy i przemysłowy w południowej Polsce. Jak tutaj widzicie napis, Polska leży w Europie Środkowej. To tyle na dzisiaj. W komentarzach napiszcie, jaki kraj ma być następny. I oczywiście subskrybujcie kanał. Do zobaczenia!